Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jako że nie miałem nic wrzucić nowego na kanał, postanowiłem wrzucić powtórkę z wota, która ma już może miesiąc albo dwa, ponieważ mój dostawca internetu szwankuje i mam trzy yard pingu, co nie pozwala mi nagrywać ani C S a, ani LoLa, ani nic innego takiego, co jest zależne od refleksu, że tak powiem. No to coś wydubałem starego. No ale co, ogólnie chciałem wam pokazać moją, nie wiem, moją najlepszą gierkę w sumie nawet, bym powiedział. Może nie pod względem zadań obrażeń albo zabójstw zdobytych w tej grze. No ale mm, ten, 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 ten zgubiłem wątek yy, końcówki. Co zrobiłem na końcu. Ogólnie tak troszkę wam może skrócę już na początku. Zostałem jeden na jeden z T trzydzieści cztery i wokół o tej skałki, o tej, tej, tej zacząłem się po prostu ganiać. No i kto wygrał? Zobaczycie na końcu, pewnie się już możecie domyślić, skoro wrzucam ten filmik, no to kto wygrał, tak? No. A więc tak. Jadę sobie tutaj na tą góreczkę, się zkątować troszkę. No i ogólnie przez całą grę w sumie tutaj będę stał w miejscu praktycznie. Tutaj teraz oddam strzał, niecelny, jakby inaczej. No i tutaj się roz skontuję, tylko troszkę dalej podjadę jeszcze, właśnie gdzieś chyba w to miejsce nawet, tak? No i będę kampił całą grę. Tutaj, jeżeli chodzi o team, to taki jak tutaj widzicie na team oto menu pokazany. Najbardziej się z ich teamu właśnie bałem tego T trzydzieści cztery, ponieważ zupełnie nie wiem, gdzie tu ma słabe punkty, gdzie tu strzelać, a to damage ma. I czułem po prostu na farta. Tutaj na razie się nic ciekawego nie będzie działo. Tutaj chyba teraz zacznę obrywać troszkę. To ja sobie
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
trafiłem spotera. Tu go zdupczymy chyba jeszcze. O, tutaj już rekordem poszedł. Trafili mi w wieżę. O, tutaj drugi spoterek właśnie już go trafiłem.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Tutaj już troszkę zabolało, nie powiedział, nie powiem.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Jeszcze dostanę chyba strzał albo dwa.
Gąsienica zerwana, stoimy!
No jeden strzał, reszta rykoszetuje. Kocham ten czołg normalnie. Ale nie pod względem działka, ponieważ jest bardzo niecelne.
Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Mhm.
Tak, tutaj się oczywiście muszę pożalić, don't shot me. Szkoda mi kasy za naprawę było po prostu. No i coś mi się grafika tutaj o, popsuła i to ostro. Hop, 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 stop.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Hello. Ogar. Hello. Stop. No i nie, nie słucha mnie. Dobra, ujdzie jakoś. Dobra, do normy wróciła, to dobra. No i tutaj ta moja zmora ukochana oczywiście. Tutaj go zaraz strzelę pewnie. Jednak czekam, bo celowałem. Tutaj oddam strzał pewnie. Tylko się troszkę wychyli. Celuję się między wieżę a tabor.
Tym go nie pokonamy.
Ale jednak to jest jednak T trzydzieści cztery, tego przebić nie umiem zwykłym pociskiem. Jako że tu mi bazę zaczęli przejmować. Chciałem się wrócić, mi znowu grafika pieprzy się. Fajnie. Stop. Poszedł. No, popraw się. Popraw się, dobrze. Trochę lepiej, dobra. No i sobie tego M X-a chciałem zniszczyć, jednak go sam.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Oddałem. I to jest bardzo widać. Mm. Tutaj jedną głupotę zrobiłem. Tutaj mi go chyba coś wymyśliło. T trzydzieści cztery, tak. Głupio zrobiłem, bo chciałem przykampić, aż on wyjedzie z tych budynków. Ale jednak się tego nie doczekałem, to więc zajadę go. Lecz się spóźnię i ktoś go za mnie zabije. To później nabrałem na cel tego Isa trójkę, ale coś tutaj chyba zaraz z tyłu wyjedzie. Tak, to go teraz zabili. Zacząłem się na tego Isa nastawiać, ale tutaj wziąłem A M X, ale go zaraz go zniszczą. No, i ogólnie rzecz biorąc, o to, co mi chodziło, będzie na końcu gry. W sumie to było chyba moje najlepsze zagranie. Nie wiem, czy to moje, czy to głupota tamtego typa, co grał tym T trzydzieści cztery. <laughs> Tutaj właśnie grałem na tej kamerce, jak teraz pokazuję, i widziałem, że on ten I S trzy tamten na mnie celuje, więc się skampiłem na tego I S A osiem, ale on się chował bardzo. Też chyba zaraz jak pancer wyjedzie. Tak. I tutaj celowałem prosto mu w wieżę, bo to jest dobry pomysł.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jep. I go zniszczyli. I został tylko ten jak Tiger nasz.
Dorwaliśmy go!
Tylko tak sobie teraz myślałem, że sobie zginął, będzie po mnie przecież jak sam zostałem na tego Amerykańca głupiego. Troszkę pistolowałem, ale był poza zasięgiem, że tak powiem. Przez tą górkę. No i tego teraz tego jak Tigera zniszczy. Tutaj on tam strzał, ale nie wejdzie.
Tym go nie pokonamy.
Tutaj chyba rykoszet pójdzie. Tak myślę. Tak. No i teraz znowu nie wejdzie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
I zmieniam amunicję na odłamkową. A już tak sobie myślałem, że już tego nie ugram, bo przecież tego nie przebiję. No i tutaj już się zaczęła bitwa. Kto pierwszy wychyli, ten dostanie. Ja się kampiłem, on się kampił. No i tego to zrobił, bo chciał się chyba sfajtować.
W dziesiątkę.
A że go odłamkowym trafiłem, no to jednak to weszło, bo to odłamkowe przecież. No i to się zaczęło znowu chowanie się. On się wychyla, ja się chowam. Ja wychylam, on się chowa. I takie w kółko było. Troszkę takie...
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
On dał strzał, trafiłem gąskę, ale on też dostał.
To musiało boleć.
Więc... No i znowu tak mówiłem, ja się chowam, on się wychyla. Tylko czekam, żeby się amunicja załadowała, może dostanę.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Zagłośniam te dźwięki, bo nie mało co słychać, ale nawijam dalej. No i tutaj już <laughs> wiedziałem z góry, że to przegram. Przecież jak mi strzeli, to już po mnie jest, a mój refleks jest genialny, naprawdę zapłon dwie sekundy do tyłu.
Tutaj on znowu wyjeżdża, ja się chowam. I tylko kto pierwszy odda strzał i nie trafi, ten jest zgubiony, że zginie. Tylko tak czekam, żeby, nie, żeby trafić. Tutaj on chciał mnie chyba od tyłu zajechać, ponieważ myślał, że straci, straci, straciłem go z pola widzenia, ale go jednak nie straciłem. No tutaj znowu, dobra, nie będę już tej kamery oddalał, może o tak ustawię. Najlepiej, optymalnie.
Wykończyliśmy go.
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Do następnego razu.